Czasy, kiedy obowiązywał ten herb, to tak zwana mała stabilizacja, rządy w PZPR-ze i w Polsce Władysława Gomułki. Czasy trudne, czasy skomplikowane, ale w sumie sięgając pamięcią w przeszłość, to chyba w Polsce nie było zbyt wielu czasów nietrudnych i nieskomplikowanych. Ruch w tym czasie notuje dwa tytuły mistrzowskie. W roku 60. zdobywa tytuł, desygnując do gry 14 zawodników. Jest to rekord, jeżeli chodzi o szczupłość kadry, która zdobywa tytuł. Na kolejny należało poczekać aż 8 lat. W tamtych czasach uważano, że aż. No, w 68 roku tytuł zdobywają tacy piłkarze, między innymi jak Faber, Bula i wielu, wielu innych znakomitych graczy, Pietrek.